Ja osobiście jestem w ogóle za zlikwidowaniem urzędu prezydenta, albo co najmniej ograniczenia go jak radykalnie, ale też podoba mi się pomysł Leszka Millera, który uważa, że prezydenta powinno wybierać Zgromadzenie Narodowe, czyli wspólnie senatorowie i, i posłowie.
O, radykalnie. <laughs> Mhm.
I oni wybierają prezydenta, który pełni tylko i wyłącznie funkcję reprezentacyjną. Ale okej, jeśli jest tak, jak twierdzą różne, jak wynika z różnych badań, że jesteśmy bardzo jako społeczeństwo przywiązani do tych wyborów prezydenckich i to one skupiają taką wielką uwagę na sobie, no to dajmy prezydentowi realną władzę, bo dziś rzeczywiście człowiek, na którego zagłosowało ponad dziesięć milionów ludzi, nie ma realnej władzy. On może podkładać nogę rządowi, ale nie może rządzić. Więc być, ja jestem za tym, żeby jakoś konstytucję zmienić i zdecydować, czy albo ten prezydent jest, albo go nie ma, a jeśli jest w wyborach powszechnych, to dajmy mu realną władzę, niech wokół niego będzie później skupiony gabinet, czyli rząd i, i mamy jasną sytuację, bo dziś jest premier, który ma w sumie też poparcie ponad dziesięć milionów, tam lepiej nawet Polaków, jako koalicja wspólnie.
Żeby to doprecyzować, tak, tak, to prawda.
I jest z drugiej strony prezydent, który też mówi, słuchaj, ja też mam ponad dziesięć milionów poparcia.
Prezydent mówi, ja mam najwięcej głosów. Nikt w całej Polsce nie otrzymał tylu głosów,
No i to prawda, ale to prawda, no
Tak jest, tak
ile otrzymał prezydent. Tak.
solo, solo nikt nie otrzymał.
jest.
Oczywiście.
Więc no, mamy takie starcie tutaj, które moim zdaniem...
Ale gdyby kandydatów nie było dwóch, to już tylko więcej, no to, no to znaczy, to jest siłą rzeczy drugiej tury.
Tak.
No dzięki drugiej turze ta konstrukcja.
No ale no tak, ale jest ten argument. On jest dość populistyczny, ale prezydent i otoczenie prezydenta może tego argumentu yy,
Tak, może go używać, oczywiście, tak. To prawda.
Dlatego, dlatego, dlatego zmiana konstytucji byłaby potrzebna, ale nie wierzę w to, aby przy obecnych podziałach i, i nastrojach w, w polskiej polityce udało się w ogóle porozumieć w tej kwestii.
używać.
I ta taka kulawa konstytucja właśnie tworząca taką, jakąś taką krzywą dwuwładzę w Polsce nadal będzie obowiązywać.
Mhm.
Zresztą jeśli to
Też tak sądzę.